Action.
Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Drakensang Online. W dzisiejszym odcinku będę wykonywał quest pod tytułem Inny obraz świata w Wiecznym Gaju. Mam znaleźć dziesięć zapisków kultu Nefertari w starych amforach. Okej. No to w takim razie idziemy do Wiecznego Gaju. O Jezus. Jak dużo jest tych pytajników. A właśnie. Jeśli się buguje dźwięk, to prawdopodobnie nie pobrałem wszystkich plików. Okej. Pierwszy zapisek. Aha. Kąsające pajęcze potomki. Okej. Okej, drugi już. Spoko. One też spowalniają. Okej. Okej. Załatwieni. Tutaj nic nie ma. Spoko. Hmm, tutaj nic nie ma. Okej. Okej, nadchodzą aż cztery. Wow, nieźle. Trzeba przygotować szóstkę. Okej.
Okej. Załatwieni. Kurde, nie wziąłem stopera, żeby pokazywał mi czas, ile nagrywam. Dobra, jest następny zapisek. Okej, kolejne. O, coś rzadkiego mi wypadło, spoko. Okej. Co mi wylotowało? Nadzwyczajna zbroja nitowana. Ma słabą wartość zbroi. Hmm. Nie, lepiej nie. Najwyżej sprzedam w sklepie. Okej, pięć na dziesięć zapisków. Szukamy następnych. Okej, szósty już. Dobra. Okej. Siódmy zapisek. Ósmy.
Okej. Nice. Młot. A, słaby. Pozostał mi jeszcze ostatni zapisek. Okej. Następni przeciwnicy. Okej. Znaleziono. Wszystko jest już okej. No to widzimy się w mieście. Okej, jestem już na miejscu. Okej, mamy kolejny poziom. Poziom dwudziesty czwarty plus jeden punkt biegłości doświadczenia. Okej. Co mamy teraz zrobić? Książę Alf, Aldred. Okej. Coś jeszcze? To. Okej. Co mam wykonać? Wieczny Gaj. Zapytaj strażnika lasu Donana w obowisku strażników lasu o boginię łowów. Okej. Wieczny Gaj. Jest. Okej. Jesteśmy już w Wiecznym Gaju. Okej, jeszcze mamy dodatkowy quest. Okej. Ujarzmij piętnastu szalejących korzennych stworzeń na drodze oszalając, oszalałych korzeni. Okej. Spoko. O, mamy eliksir życia. Spoko.
Czyli mam je po prostu zabić. Okej. Orzesz kurwa. Ale ich się tu nazbierało. Fuck's sake. Wow. Spokojnie. Okej. Wziąłem miksturę. Okej. Zabici. Spoko. Proste zadanie, nie? Okej. Kolejna misja? Bogini łowów. Slifmore. Obóz oporu. Okej. Prawdopodobnie będzie to krótki odcinek. Z tego względu, iż będziemy chyba tylko w Wiecznym Gaju. Okej. Okej. To tyle. Wow. W następnym odcinku może pójdziemy do Lochów Dusz lub pójdziemy do Slifmore zabić piętnastu zepsutych serc głosicieli Nefertari lub zdobyć piętnaście kryształów mrocznej mocy przynęta od głosicieli Nefertari. Okej. No to w takim razie dziękuję wam za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Do następnego odcinka. Na razie i cześć. Jeśli spodobał ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.